Bardzo serdecznie z tej strony Drift i witam was w kolejnym odcinku z serii Survive on Raft. Czy ciebie wywaliło?
Tak, wywaliło mnie. A ty wyszedłeś wcześniej?
Nie.
Cały czas byłeś?
Tak byłem.
A, no to mnie wywaliło.
Aha, no to dobra. Ale witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Survive on Raft. Dobra, no jak widzicie, no na razie Tokio zaraz dołączy, tylko go wywaliło. Kurczę, muszę skraftować to badziewie. Dobra, już mam haka.
Witam bardzo serdecznie. Wróciłem.
O, jest tutaj Tokio. No i wrócił oczywiście na rejony. No jak widzicie, dzisiaj do odcinka mamy oczywiście tak trochę wyrównać tą platformę, żeby tutaj zrobić to. I troszeczkę poukładać naszych itemów, bo jest ich troszeczkę za dużo, ale to się ogarnie.
Tak.
Więc no.
Trzeba skrzynki robić.
No tak.
Skrzynki.
Ja się na razie zajmę platformami pierwsze co, jak widzicie, już nastał ranek. W poprzednim odcinku właśnie skończyliśmy, walnęliśmy nockę, bo jeszcze nie odblokowaliśmy łóżka.
No.
Więc no.
No to ty ogarnij ten, ja skrzynki poogarniam, okej?
Okej. No to ja zacznę już robić tą podłogę tutaj. A, muszę mieć te liny. Dobra, to idziemy skraftować liny. Mam 8 lin aż. Już teraz łącznie 11. Tutaj. Aha, i tu już mi brakuje. A ile lin mi brakuje? Nie mam tego. Mam 3 liny, czyli jeszcze potrzebuję 5 lin, żeby móc zrobić ten. Dobra. No to pójdźmy sobie tutaj, pozbierajmy. O, już są dwie liny, no i fajnie. Znaczy listki oczywiście. Więc no.
Dobra. To już tutaj zrobiłem. W miarę.
To zaraz zobaczę. I widzowie też zobaczą. No, 4 skrzynki, spoko, spoko.
Tu do wiadra to nieszczęsne.
Wow, spadłem. Ej, chyba to właśnie zależy, te listki chyba są właśnie w tych skrzynkach, w beczkach nie ma ich, tak zauważyłem.
O.
Znaczy ja przynajmniej nie miałem okazji zobaczyć, czy są w tym.
Okej, okej. Tu będą te... Jak coś, to w tej będą... Nie wiem, tu będą listki. Liny to... Liny będą w oddzielnej skrzynce, mi się wydaje.
Liny, craft all, okej. Jeszcze dwie liny, czy jeszcze potrzebuję dwie liny zrobić.
Okej. Ja się pójdę napiję.
O kurde, dzięki, że mi przypomniałeś, jestem głodny i spragniony, to trzeba się napić najpierw.
Tak, no to czekaj, masz jedną, masz.
Mam, spokojnie.
A masz tutaj, ci rzucę.
O, dzięki. O, <laughs> zamiast wziąć, to się napiję.
Dobra, ja już mam 100% water. Teraz sobie zjemy. Jedzenie tutaj akurat jest takie, że praktycznie cały mi się food zapełnia, więc gorzej jest naprawdę z wodą.
No. Jest czasami lipce.
Okej, craft all. Dobra, czyli już tutaj podłogę kończę.
Potrzebuję desek. Mam problem z deskami, nie mam desek w ogóle.
Ja zobaczę, ile mam desek. Mam 30 desek.
Ja już mam 3, dobra. 3 mi wystarczy.
Okej. O!
Spokojnie, to on chciał mnie zaatakować, bo ja do wody wbiłem.
Gdzieś... Nie, tu jest wykrzyknik. No.
Co jest? <gasps> Rozwalił nam.
Co jest? Co rozwalił?
Ten.
Ty, a u mnie to jest.
A widź. <gasps> To beka. I mi rozwalił.
Więc trochę śmiesznie, dobra.
Wow, skrzynka. Dobra.
Tutaj są te raksy, to ja tutaj je dam. Jakieś tkaniny, tak?
Tak. Trzeba ponazywać te skrzynki. Później wiesz, będą te, chyba tabliczki, pamiętam, że były.
Tutaj, okej. Tego też mam sporo. Tutaj będą kubełki. I tutaj będą...
Tam to bardziej takie liście, wiesz.
Tutaj liście?
No, no.
Czekaj, bo nie mogę... O, czekaj. Dobra już. A ja, no nie mogę, halo. Tej skrzynki nie mogę, zaraz rozwalę się wkurzę.
O co ci chodzi?
Nie mogę tej skrzynki otworzyć.
A wiesz czemu? Bo masz ten hak. Musisz przełączyć na inną rzecz. Ja też się nie mogę teraz otworzyć. Wiesz co? Poczekaj.
<laughs> Nie rozwalił.
Ja wkurzyłem.
Ech, zobaczmy, co tu jeszcze możemy zrobić. Ty... Bait. Ty, to ja sobie połowię trochę, żeby zrobić tego baita. Choć nie wiem, co on daje, ale... Może on w sumie spłoszyć rekina, jakby miał nam coś rozwalić.
Zbudowałem. No, no a jednak tu będą lina.
To ja będę w sumie łowił, żeby to zdobyć te ryby, więc...
No, no.
Dobra.
Tutaj to taki...
Codfish. No to nie, tego nie potrzebujemy. Czekaj, jakie to muszą być ryby? Czy ryby? No tak, ryby. Taka żółta battery fish i sea bass. O, tu miałem tą rybę. Dobra, to się zaraz wyłowi. No. Taki spokój jak na razie. O, już coś wzięło. O, dobra, mamy tą rybę i jeszcze jedną taką żółtą. Więc rzucamy i może znajdziemy.
No to. Dobra, tak, tkaniny do tkanin. No, <laughs> ja połowię w takim razie skrzynki i beczki.
O, ło, tutaj coś chyba bierze mocnego.
W beczki.
Wow! Jest, dobra, mam tą rybę.
Spoko.
To tak, tworzę baita.
Tylko nie wiem, czy teraz będzie bez sensu chyba. Znaczy, używać baita.
No ale można go skraftować od razu, na wszelki wypadek.
No, można go...
To już go skraftowałem.
Okay.
Tu ten rekin się kręci. Okej, co jeszcze tutaj zobaczmy, co możemy tego. Za level 7, który zaraz wbijemy, będziemy mogli dach może zrobić. Będziemy mogli zrobić drzwi i ścianę, tak?
No, to git.
Jeszcze nawet pochodnie. A za level 8 już jest jakiś tego do sadzenia.
A, okej, to spoko, to ja się będę w zielarskie rzeczy robić.
<laughs>
Zioło.
Dobra, złapałem. A więc tak to wygląda. No brzydka pogoda w dzisiejszym dniu, a raczej odcinku. Bo odcinek to u nas jeden dzień. Chyba że będziemy mieli łóżko, no to będzie 2 dni.
No. Wow.
<laughs> Jak się wystraszyłem, chłopie.
Masz 7 rzeczy.
Ej, dobra.
A.
Wydaje mi się, że będziemy mogli powoli się tutaj zabudowywać już. Zobaczmy, mamy oczywiście tak, dach. Dach jeszcze chyba nie. Ale będzie... O właśnie, doorway.
Nie mam.
Jezu, z tymi linami to jest dramat.
No.
Craft. Czemu? Aha, to takie przejście tu będzie ściana.
Tak jak tu będzie taka ala coś, ala kuchnia, bo tutaj są takie rzeczy bardziej kuchenne.
No dobra. Skąd tu masz tyle tego? What the hell?
No, to jakoś tak.
Tu masz 6 linii, nic mi nie mówisz?
<laughs> No.
Mordo. O. Czekaj. O nie, wpadło mi pod ten. Mogę to wziąć? Bierz to. Ej, mordo, bo to już jest pod tym.
No to zaraz wypełnię drugą stronę, Łukasz.
Wiem, wiem. Już tak jeszcze głupi nie jestem. Dobra, ej, już się zaczyna tutaj robić ciekawie, to możemy.
No, jak już są te ściany, drzwi, to już tak trochę przytulniej się robi.
Okej. No tak. Wydaje mi się, że później będziemy robić tutaj ten. Tu bym nawet zrobił te takie płotki tutaj.
No, ten?
Tutaj bym zrobił płotki. Choć nie. Tu bym, patrz, tu bym jeszcze zrobił kolejną platformę, żeby tu było takie wyjście na łowienie.
No. No, no, no.
No to dawaj, to możemy to zrobić w sumie. Ja się zabiorę za to w sumie. A już nie mogę. Kurde no. Z tymi... To jest dramat, ale z tymi linami i tymi liściami.
No.
O, ale tutaj mam platformę, już sobie jedną zbudowałem, to możemy sobie połapać.
Jak coś, to patrz sobie na jedzenie i ten.
No już mam połowę, to zaraz będę musiał coś przekąsić.
No, ja idę wody naleję. Do wszystkiego.
Okej. Ty, ale na przykład szybko nam idzie już 7. level.
No.
Co?
<laughs>
No ty... <laughs> Co chłop mi zabrał? Ja mówię, ja se wezmę, nie ma go. Przychodzi i bierze.
Tak. O, tu ścianę zbudowałeś.
Dobra. No.
O, nie zauważyłem.
Dobra, tutaj planks.
Jak coś, to zrobiłem ten.
O! Tylko mi zabieraj, proszę.
Okay. No dobra, w tych skrzyniach są liście jak coś.
Okej.
Bo w tych beczkach to bardziej te takie gwoździe, o takie już wiesz.
Liny, liny, 4 liny, a wiecie co mi to da? Chyba wiecie dokładnie.
Czy?
Aha, już mi się skończył ten hammer. To craft na nowo. Już nie mogę, no nie. Masz jeszcze jakieś liny?
No.
No, daj mi, ile masz?
Czekaj, znaczy nie mam, mam te liście, no.
Liście. A ja liście chyba też mam. Nie mam.
No to czekaj, już ci daję.
O, dzięki. 14, dobra, dzięki.
Spoko, to całą idę tak. Uff, no.
Dobra, teraz robimy liny.
Takie upały. Pamiętajcie ludzie, macie pić. Szczególnie w te upały.
Jezu, ja zapomniałem, ja mówię, że będę pił, a ja co? Zdrówko.
Zdrówko parówka.
Ty wiesz, że za picie wbija nam się level chyba?
No i za jedzenie.
To co?
Tylko nic, tylko chleb.
Piciu, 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 ciu.
Jeszcze sobie coś przekąszę. No i fajnie.
A ja tu bardziej tą kuchnię to już powoli będę zabudowywał, co nie?
Spoko, spoko. Ja tu właśnie będę zrobił ścianę i wejście takie, wiesz, taka łownia.
No. Ja tu, co nie? Patrz, tu zrobię ścianę, o to patrz, patrz. Patrz. Tak, tu będzie ściana. I tu zacząłbym tak... Gdzie ta świnia?
<laughs> Jak idą z dzidami na...
Ty.
Ło! Poszedł. Rozwalił coś? Nie.
Nie wiem, o taki mocny. O, to taki zrobię, że też na tą kuchnię będzie można... Znaczy w kuchni łowić można też.
Dobra.
Nie, łowienie to ciebie nie chcę. Chodziło mi o te... Łowienie.
No ja będę rybakiem.
No, ja bardziej będę robił zielarskie rzeczy.
Okej.
O, ale mam dużo desek. Mam chociaż... Desek mam w ciul, ale... Nie mam w ogóle lin.
Kurde, bo tu same beczki przypływają, a akurat beczek nie chcę, bo tam nie ma, wiesz, liści.
Lin? No, ale liści na przykład.
O, tu płyną dwie skrzynki, to sobie wezmę.
Jak dobrze pamiętam, to to się robiło jakoś... Tak chyba. Mam tylko jedną linę. Chciałem to wziąć, dziękuję. Wybiję. Dobra.
Dobra.
Nie tu, Szymon, parówo. O, mam, patrz to!
O, pochodnia.
Ogień!
No kurde, to są same beczki, jak na złość, nie?
No.
Beczki są w dropie lepsze, ale...
Ryby możesz połowić w takim razie.
Czekaj, dobra. Craft all. Teraz pyk. Dobra, brakuje mi jeszcze jednej konstrukcji tej. Jeszcze tutaj będę musiał... 4 liście. Czy tam, nie wiem ile się liści bierze za ten.
Znaczy...
A, dwa liście zżera lina.
No.
To jeszcze... No to już 6 takich liści i już... O, już mam 2.
Tak daleko są te skrzynie.
No.
No ja nie dosięgnę.
O, ja moja dosięga. Dobra. O, rekin.
No.
Kurde, nie dosięgnąłem.
No idę pozbieram beczki, bo też te drewno i te inne rzeczy się przydadzą. W sumie tak nie patrząc.
Ale fale są.
No, fale niezłe są.
Dobra, o, już mam. Czyli już oficjalnie tutaj sobie zrobię ten. Oficjalnie.
Kurde.
Craft all. Pyk.
No to.
No i cyk, dobra. Ej, teraz ściany. No i znowu te liny.
No.
Z tymi linami jest dramat.
No, gierka.
O! Tu są te liście. Osobne. Ciekawe, ile mi ich wydropi tutaj.
Dwie.
4! Ło, kurde.
Wow. Się nie spodziewałem.
Dobra, na razie nie będę tutaj robił tak po kolei tych ścian, po prostu sobie nazbieram tego, żeby wiesz.
Ej, dobra. No właśnie chciałem tak właśnie. No. Mam plan.
Tu trochę za dużo zrobiłem to łowiarnię.
Spoko, to i tak wiesz, tutaj się da taki ogrodzenie trochę.
No tak.
No. Teraz robię takie coś. Nie to.
No ale nasza konstrukcja się rozwija. W drugim odcinku już prawie takie imperium.
Tak. No to tak, tu będzie ściana i tak bardziej tak i tu bym zaczął już płotki dawać. To jest takim, wiesz, jak jesz, to z takim, wiesz.
Ej, chcesz rybę? Co? Masz tu.
No, dzięki. No, a co mamy nowego?
Mamy, wiesz, tam co się sadza.
To dobrze, o. Dzięki.
Będziemy mogli rozwijać swoje roślinki.
No, to git.
Jezu, już 17 minut nagrywania, a to jeszcze się nie zaczęła noc.
Znaczy powoli już tak, wiesz, wchodzi.
No tak.
A nie, dopiero będę budował to takie coś, żeby roślinki były, co nie?
Mhm.
Tam później, bo to teraz taki, wiesz, trzeba tak sektorami trochę budować.
No to. Dobra, dobra.
Wow, fajnie, że u mnie lewitujesz.
<laughs> To śmieszne. A ty u mnie się zbagowałeś.
O, shit, oh, shit.
O!
O kurde.
Niszczy nam coś.
Nie, dobra, on tylko chciał mnie zaatakować.
Aha, dobra, to jednak schiza.
No to ty łów tamten sektor, ja ten sektor będę łowił.
Czy ja teraz będę... O kurde, zapomniałem znowu te liny zrobić. Przeklęte. Ło, aż 6.
Czy będziesz łowił?
Build. Okej. Będzie tutaj, tu będą drzwi i tutaj. Dobra, zarąbiście. A tu?
Zrobię.
A tu same planksy, chłopie, już zrobiłem, chłopie, patrz. Ścianę.
Już idę.
Masz. No i tak, i patrz.
I tu będą płotki.
O tu.
Wow! Wziąłem niechcący wodę.
Pa, i tak o. O tu i tu będzie ściana, co nie? Tylko nie mam teraz ten rzeczy.
Czekaj, czekaj, już tylko złowię ten. No, pokaż.
Patrz. O tu i tu będzie ściana, jak tutaj. A tu, co nie? Tak, tu może pójść ogrodzenie.
Tu ogrodzenie po bokach, a tu będzie ten.
Ale o tu, żeby kajak może w przyszłości, żeby był.
No tak, taki parking się zrobi.
No, no. O, skrzynkę, ja skrzynkę potrzebuję, bo tam jest liny. Są. Polisz. Trzy też.
Dobra, to ja teraz tylko zrobię sobie płotki i będę miał już jakby, wiesz, na łowienie. Dobra, dobra, dobra. Czekaj, a. Pyk, płotki. A, z tymi raksami to też. Pyk. Co? Ile to wywaliło mi tych raksów? Czemu ja tu nie mogę zrobić? A, tu, dobra. Halo, coś mi się zgliczowało.
Czemu? Mama stać ci na te raksy?
No mam właśnie te raksy, nie wiem, co tu się stało.
Może na inne rzeczy ci nie stać.
No nie, no zobacz, mam. Patrz.
Może. Dziwne.
Nie wiem, co tu się u mnie dzieje.
Poczekaj, ja spróbuję.
Właśnie ty spróbuj, no. Mi w ogóle... Coś mi się zgliczował ten hammer.
Nie, patrz.
Ej, no co jest? Zobacz, mam hak i mam, patrz.
Już tam.
Coś się u mnie gra zgliczowała.
Patrz, też. Ale...
Ej, no dosłownie, nie mogę nic zrobić.
Ten leci. Płynie, płynie.
Nie, to po mnie. Dobra. No to wydaje mi się, że będziemy musieli zrobić cięcie.
No, może być.
No i jak widzicie, jesteśmy już, ja jestem po cięciu, bo troszeczkę mi się gra zgliczowała. Tokio zresztą też, teraz już dopiero wbija Tokio na serwa. O właśnie, mamy zapisaną grę.
Witam, witam. Zobaczę, czy teraz działa, okej.
Już teraz... Halo. Zgliczowałeś mi grę znowu. Czemu tu...
Nie działa. A co?
Bo... Nie chodziło tu... Ja chciałem, żeby tutaj na boku było.
Okej. To zaraz mogę rozwalić, mogę rozwalić.
Dobra, to rozwalę.
A ty rozwalisz?
Ja rozwalę.
A.
Rekin.
No. No,
Kurde! Źle mi się postawiło. Marnuję tylko itemy. Okej.
Oh yeah.
No nie, no coś mi się glitchuje teraz gra. Dobra, już mi się odgliczowała. To ja sobie w sumie połowię, jak jest noc, no to...
No. W sumie racja. Ja to buduję bardziej, bo... Ty, ale kuchnię zrobiłem zarąbistą, wiesz?
To zaraz pójdę, zobaczę.
Mi się wydaje, że to nie jest... To znaczy tak, to jest dach, sorry. Tak, to jest dach taki. No, już dach nie będę budował.
Kurde, wypadło mi. Okej, mam tą żółtą rybkę.
Ja się napiję.
Zobaczmy. No, kuchnia jest dorąbana. Tylko wiesz, co mnie trochę tutaj kuje w oczy?
Co? No dalej. No dawaj.
Od razu lepiej.
Okej. I wiesz, i tu będzie dach, co nie? Bo żeby taki fajny był taki, wiesz, smaczek, widok, no.
Taki widok. Dobra, tu będzie ten. Ja już wydaje mi się, że będę zabudowywał tutaj. Choć wydaje mi się, że też zaraz przyjdzie czas na powiększenie w ogóle platformy.
No.
Znowu. Co tam, sikasz czy co?
Tak, uff. Całe szczęście trochę jaśniej się robi, jak jest tak świeci.
Okej, dobra, czas się napić już. Ten co doi. Dobra.
A idę na to.
Dobra, tu się też będzie woda gotowała. Fajnie, bo jak się wygotuje, to przynajmniej mamy światełko trochę.
No.
Ja wracam do łowienia.
No łów, bo też mi się przyda po takim, wiesz, po takim tym będzie jakby ten taki tłuszcz trochę, taki rozgrzany, to do pochodni będzie można ci.
Dobra, dobra. Teraz troszeczkę połowię.
No.
Tutaj rekin się kręci.
Już to nie widzę tych skrzynek prawie.
Ło! Dobra, mam seabass. Na razie jak mam słabiutką troszeczkę tą wędkę, to będą takie trochę podstawowe te ryby, ale przynajmniej będą.
No. Ważne, właśnie ważne, żeby były takie.
Choć czasem, ja pamiętam jak raz wyłowiłem buta chyba. Więc...
To nieźle.
O, teraz wyłowiłem liścia.
O, liść to bardzo dobrze.
I tu też jeszcze, Jezu, teraz to jest wysyp tych liści, jak teraz jak niepotrzebne. Znaczy potrzebne, bo zawsze teraz będą potrzebne, więc...
No.
Tutaj jeszcze złapię.
O, liście. Mi się przydadzą akurat.
Dobra. Kurczę, zaraz wędka mi się skończy.
No, to buduję dalej skrzynki.
Uff, no. Mamy noc. Rekin się ciągle tu pałętał wokół nas. Ja se łowię ryby, Szymon coś tam ogarnia. Czy Tokio?
No.
Tokio coś tam ogarnia.
Kurde, no.
Okej, do skrzynek nie jest potrzebne liny. Super. Ciekawe, czy mogę skrzynkę na skrzynkę budować.
Co?
Ciekawe, czy mogę skrzynkę na skrzynkę budować.
O, teraz właśnie było takie bardzo szerokie kółko. To zdobyłem jakiś raks. Jakieś te tkaniny.
Okej. No. To tkaniny, to tkaniny, to.
Dobra, dobra. Ło, kurde. Tu będzie chyba coś mocnego. A, to zwykła ryba. Nemo, kur...
W ogóle 50, 49 tych gwoździ.
Znowu ta ryba, dobra. Wydaje mi się, że... Jezu, w ogóle do tych skrzynek nie zaglądamy. Tutaj są liście. Ja mam 18 liści, to dam tutaj. Ja nie mogę znowu tej skrzynki tu wziąć. Tu mogę. Są te tkaniny, to też je dam. Tu są liny. To lin jeszcze nie mam. Tu są wiadro.
Tak.
Tu jest złom.
Śruby, bo śruby.
Chyba ja nie mogę tutaj.
Co? Bo ja tu miałem, tutaj patrzyłem w skrzynkę.
Mogę, śruby.
To ja mam wędkę w ogóle, teraz zauważyłem.
Masz coś do picia?
No i tam się już ugotowały.
A, no dobra. Znaczy ja się pytałem, że jakby, bo jakbyś miał, to bym ci dał, więc...
Okej. Już tam się pięknie ładnie.
Dobra, już się, jak widzicie, rozjaśnia, więc będziemy powoli kończyli ten odcinek, który ma prawie pół godziny.
No jest. Masz jakąś rybę do ugotowania?
Mam kilka.
To byś mi dał?
Dobra, to czekaj.
Ja bym ugotował, bo bym chciał właśnie, żeby te pochodnie też, wiesz, pięknie, ładnie się świeciły. Ale to wieczorami byśmy chyba odpalali te.
Mam tą żółtą rybkę.
Ale ładno.
Mam 4 jeszcze te pomarańczowe Nemo.
To weź wrzuć. Na róż.
Mogę ci resztę oddać.
No to daj, weź mi to.
Pyk.
Dzięki.
Dobra. Jak widzicie, ten jeden odcinek może nie wbiliśmy tak szybko kilku tych levelów, wbiliśmy dokładnie 3 levele, ale jak widzicie też fajnie wygląda nasza już tutaj konstrukcja. No i co? Mam nadzieję, że wam się ten drugi odcinek podobał. Dzięki za oglądanie i do następnego. Nara!
Elo, elo, elo.